Cześć, witajcie w drugim odcinku naszego nowego cyklu Hausowy Popcast, projektu realizowanego przez Dom Współpracy Polsko-Niemieckiej i sfinansowanego ze środków Konsulatu Republiki Federalnej Niemiec w Opolu.
A przy mikrofonie Magda Komisarz.
I Sandra Mazur. Dzisiaj opowiemy Wam o filmie Systemsprenger, co jest tłumaczone jako błąd systemu. I uważamy, że no właśnie, jest to błąd, ale w tłumaczeniu. <laughs> Wydaje nam się, że to tłumaczenie nie oddaje tak naprawdę sensu tego słowa, ale do tego wrócimy w dalszej części naszego popcastu. A dlaczego wybrałyśmy właśnie ten film? Dlatego, że był on najgłośniej dyskutowanym filmem w Niemczech w roku 2019 i otrzymał wiele nagród.
Film Błąd systemu był oficjalnym niemieckim kandydatem do Oscara w kategorii film nieanglojęzyczny w 2020 roku. Natomiast jak wiemy, film ten nie uzyskał nawet oficjalnej nominacji do tej statuetki.
A co to znaczy, że nie uzyskał nominacji, a był kandydatem?
Każde państwo może wyznaczyć jakby jeden film, który uważają, no różne są zasady przyznawania tej nominacji, natomiast taka nominacja świadczy o tym, że ten film w danym roku był najlepszy w danym kraju, był najważniejszy z różnych powodów, ale do wąskiego grona nominowanych właśnie do Oscara w tej kategorii dochodzi tylko 5 różnych państw, 5 różnych filmów, no i Niemcom się nie poszczęściło w tym roku. Natomiast zawsze się dobrze pamięta te filmy, które były nominowane, tak jak się pamięta o na przykład Katyniu Polskim, czy właśnie w tym roku Boże Ciało, aczkolwiek Boże Ciało akurat zdobyło nominację.
A, to widzisz, to tego nawet nie wiedziałam. Film otrzymał również Srebrnego Niedźwiedzia, który jednocześnie był ostatnim wręczonym Srebrnym Niedźwiedziem. A dlaczego? <laughs> To jest dosyć ciekawa i jednocześnie szokująca historia, dlatego że ten Srebrny Niedźwiedź to nagroda imienia Alfreda Bauera, pierwszego dyrektora Międzynarodowego Festiwalu Filmowego w Berlinie. I była ona przyznawana od 1987 roku dla filmów fabularnych, które wnosiły coś nowego do świata sztuki filmowej. I w roku 2020 zrezygnowano z przyznawania tej nagrody, bo jak się okazało, wcześniej wspomniany Alfred Bauer okazał się być nazistą. I po opublikowaniu tej informacji przez tygodnik Die Zeit obecna dyrekcja festiwalu postanowiła zawiesić przyznawanie tej nagrody. Co ciekawe, sam Bauer nie dość, że próbował po wojnie oczywiście zacierać ślady swojej nazistowskiej działalności, no to jeszcze starał się kreować siebie na takiego, no powiedzmy, cichego przeciwnika nazistowskiego reżimu.
I w zasadzie tę rolę pełnił od 51, rolę dyrektora festiwalu pełnił od 51 roku do 76, czyli do momentu w zasadzie przejścia jego na emeryturę.
No to trzeba przyznać, że ta jego misja zatuszowania jego nazistowskiej działalności naprawdę została zakończona sukcesem, tak? Bo człowiek sobie spokojnie pracował do emerytury, od chwały go jakby nie odżegnali za jego życia.
No tak, to absolutnie. I to jest zresztą taka ciekawa sprawa, bo ja się zastanawiam, dlaczego akurat ten fakt wyszedł w tym roku i dlaczego nie został ujawniony wcześniej, bo no, umówmy się, ciężko uwierzyć, że nikt wcześniej o tym nie wiedział, tak?
Komu na tym zależało?
<laughs> Tak, tutaj snujemy już pewne swoje teorie spiskowe, a wy możecie je posnuć razem z nami.
<laughs> Coś musiało być na rzeczy w każdym razie. A propos nagród, sam scenariusz do tego filmu, za który odpowiedzialna jest także jego reżyserka Nora Fingscheidt, dostała nagrodę za scenariusz już w 2016 roku na Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Emder. Tutaj właśnie data tej nagrody wskazuje nam na to, że praca nad filmem trwała bardzo długo. Sam scenariusz został już nagrodzony w 2016 roku, musiał powstać wcześniej i tak w istocie było. Nora miała pomysł na ten film już bardzo, bardzo długo, natomiast nie miała konkretnej inspiracji. Doznała, można powiedzieć, olśnienia podczas jej zlecenia, które kręciła w ośrodku dla kobiet w kryzysie bezdomności. Ona w nim przebywała, robiła materiał po prostu do swojego filmu. W pewnym momencie jej uwagę zwróciła 14-letnia dziewczynka, która wprowadziła się do tego ośrodka. To wprawiło ją w zakłopotanie, bo to było naprawdę niezwykłe, że tak młoda osoba znalazła się w tym ośrodku, który nie był na pewno dostosowany też do jej potrzeb. Postanowiła zainteresować się tym tematem, porozmawiała z pracownicami socjalnymi i usłyszała na ja, Systemsprenger.
O właśnie, i tu może wyjaśnisz, Magda, co to właściwie znaczy Systemsprenger?
No i właśnie tutaj też ciężko jest to tłumaczyć, myślę, że na niemiecki, też ciężko na polski, natomiast chodzi tu o... Znaczy w żargonie pracowników socjalnych, pracownic socjalnych mówi się tak na osoby, które wymykają się rozwiązaniom systemowym, które są problematyczne z różnych względów, które też w jakiś sposób poddają ten system wątpliwość. Więc błąd systemu to jest bardzo płaskie tłumaczenie, tu trzeba by się bardziej przyjrzeć takiemu innemu wymiarowi tego słowa, bo tu nie chodzi tylko o tą jedną osobę, ale sama reżyserka bardziej chciała uzyskać znaczenie metaforyczne, dlatego też użyła tego słowa w liczbie mnogiej.
Reżyserka i scenarzystka przeprowadziła bardzo, bardzo rzetelny research do tego filmu. Była wolontariuszką w różnych ośrodkach, które zapewniały opiekę nad dziećmi i efektem tego długoletniego researchu jest wspaniały film, w której główną rolę gra 9-letnia dziewczynka, która jakby obecność jej w tym filmie także wpłynęła na to, że praca nad filmem się przedłużyła. W Niemczech bowiem jest bardzo restrykcyjne prawo, które określa, ile godzin może spędzić dziecko na planie filmowym. No i w przypadku Benni to było tylko 5 godzin na dzień. To bardzo, bardzo niewiele w porównaniu ze standardowymi 10 godzinami. No a teraz krótko o czym jest ten film. Już dużo zaczęłyśmy mówić o tym wszystkim, co jest dookoła filmu, to o tym, co się wydarzyło przed tym filmem i co po nim. Natomiast chcemy też oczywiście troszeczkę nakreślić fabułę, oczywiście bez spoilerów. <laughs>
Postaramy się bez spoilerów przynajmniej, tak. Tak jak ty mówisz, pobyt w tym ośrodku był inspiracją albo takim nawet objawieniem, dlatego że ona też w jednym z wywiadów mówiła, że ta myśl kiełkowała w niej, to znaczy myśl o nakręceniu filmu o dziewczynce i jej problemach. Ona sama mówiła, że była dziewczynką dosyć żywą, energiczną i wymykającą się trochę z tego systemu. Natomiast ona nie miała kontaktu faktycznie z opieką społeczną i to nie były aż tak poważne problemy, jak problemy naszej głównej bohaterki.
A jakie to problemy? <laughs>
Tak, pierwsza scena filmu to jest w zasadzie wielka awantura na dziedzińcu jakiegoś ośrodka, szkoły, nie wiemy jeszcze do końca, w której centrum właśnie znajduje się nasza tytułowa bohaterka, Benni. I tam mamy ogrom krzyku, ogrom agresji, ogrom takiej złości, wściekłości można wręcz powiedzieć, ale przede wszystkim właśnie krzyku. No, Systemsprenger to jest historia małej dziewczynki, która ma 9 lat i jest właśnie takim systemsprengerem, czyli nie potrafi się dopasować w pewien sposób do systemu, tak? System z nią sobie w pewien sposób nie potrafi poradzić i nie wie, jak postępować z takim dzieckiem. Jest to dziecko bardzo agresywne. Benni znajduje się w ośrodku i w zasadzie wiemy tyle, że co chwilę zmienia ośrodki wychowawcze. Matka oddała ją do domu dziecka, bo nie potrafiła sobie z nią poradzić. Nie? No właśnie tego nie wiemy do końca.
Właśnie.
W każdym razie wiemy tyle, że Benni, główna bohaterka naszego filmu, jest bardzo agresywnym dzieckiem, z którym nie potrafi sobie poradzić. Jak już wcześniej wspomniałam, system.
No i do tego krzyku trzeba się przyzwyczaić rzeczywiście od początku i bez spoilerów, ale rzeczywiście ten film wymaga od nas sporo i to nie jest też przyjemny film.
To jest film, w którym idziemy z Benni dalej, tak? Jakby sprawdzamy różne rozwiązania systemowe, patrzymy, jak systemy opiekuńcze zdecydowanie Niemiec właśnie starają się wesprzeć matkę Benni. No i właśnie sama matka też gra ważną rolę. Ona jest bardzo zakłopotana w tej sytuacji, jest w trudnej sytuacji finansowej na pewno, ma trójkę dzieci, ma nie do końca jasną historię, jeśli chodzi o jej partnerów. Wiemy tylko tyle, że prawdopodobnie często się zmieniają. To jest osoba, która po prostu nie ma stabilności życiowej w pewnym sensie. I też nie wie do końca, jak sobie może poradzić z Benni, jest przytłoczona wszystkimi rzeczami dookoła. Mamy też bardzo wiele portretów pracowników i pracownic socjalnych, ludzi bardzo różnych, ludzi bardzo zatroskanych o Benni, ludzi, którzy są mniej życzliwi, bardziej życzliwi, ale na pewno wszyscy mają dobre intencje i starają się pomóc tej dziewczynce w różny sposób i jak to często bywa, wiele osób ma całkiem inne pomysły na to. Wyróżnia się tutaj na pewno Michael, zwany przez Benni Macha? Misia?
Misia, Misia.
Misia. Misia. Po prostu Misia. Który jest też trenerem, który wspomaga dzieci, które mają problemy z agresją. Prawdopodobnie sam też ma pewne kłopoty z agresją. Na pewno wie, co to znaczy być osobą agresywną, wie, co to znaczy nie kontrolować swoich emocji i dlatego też świetnie rozumie Benni i proponuje jej 3 tygodnie w lesie. 3 tygodnie w Waldeinsamkeit.
Tutaj nie do końca się zgodzę, że on proponuje jej. To jest właśnie kolejna kwestia w filmie, że tutaj jakby nikt z tą Benni nie rozmawia tak naprawdę.
A, no tak.
Mamy często taki obraz, gdzie dorośli rozmawiają o sytuacji Benni. Mamy kilka razy ujęcia z wizyt u psychiatry, która wykonuje szereg badań i stara się w jakiś sposób jej pomóc, dobrać odpowiednie leki. No ale pytanie właśnie, dla kogo odpowiednie, tak? Dla samej Benni czy dla otoczenia, które nie potrafi sobie z nią poradzić? I tutaj właśnie dochodzimy do tej próby pomocy poprzez <laughs> izolacji w lesie w celu właśnie wyciszenia jej, ale w całym, tak, uwolnienia od bodźców, tak tutaj dobrze powiedziałaś, ale w całym filmie mi osobiście brakuje po prostu porządnej terapii.
Uwolnienie od bodźców też.
Terapii, podczas której rozmawiano by z Benni, gdzie mogłaby powiedzieć o tym, co czuje, co myśli, z czym sobie nie radzi. I między innymi właśnie dlatego ten film wzbudzał we mnie taki ogromny smutek, bezradność, zmieszanie, tak?
To podejście do dzieci jest kluczowym tutaj tematem. To jest też, no też ciężko powiedzieć, że to jest krytyka systemu niemieckiego. To jest na pewno wejście w jakiś dialog z tym środowiskiem, natomiast nie do końca można powiedzieć, jakby film nie narzuca rozwiązania tak naprawdę tej sytuacji. Natomiast bardzo zwrócił moją uwagę też komentarz w Misji Magazine. Tam znalazłam recenzję, która mówiła o tym rozdźwięku właśnie pomiędzy potrzebami dzieci, a możliwościami też systemowymi. Dzieci zostały zaszufladkowane przez system, a nikt nie patrzy na potrzeby dzieci. Czyli w idealnym świecie byłoby tak, że każdy przypadek byłby indywidualnie jakoś rozpatrywany. Natomiast tutaj mam taką sytuację, że mamy dziecko, które przyprawia wszystkich o bóle głowy i bezradność, natomiast wszyscy starają się znaleźć jakieś rozwiązanie, tylko że jest parę rozwiązań już, które już są po prostu, które funkcjonują i można spośród nich coś wybrać. Natomiast idealnie byłoby taką odpowiednią, nie wiem, potrzebę wychowawczą, opiekuńczą po prostu dostosować pod Benni, tak, i skroić być może coś zupełnie nowego. Znaczy chcemy też uprzedzić, myślę, że to już bardzo dobrze wynika z tego, co do tej pory powiedziałyśmy. To jest bardzo ciężki film, tak? To nie jest film, dzięki któremu, no nie wiem, można się rozerwać, tak, wieczorem. To na pewno dobrze jest się przygotować na takie mocne emocje, na to, że po filmie po prostu zostanie się z wieloma pytaniami i emocjami. Teraz chcemy trochę powiedzieć o miejscu akcji tego filmu. No, miejscem akcji jest na pewno małe niemieckie miasto o małym zagęszczeniu ludności i z tego tak przypuszczamy, że akcja toczy się na północy Niemiec. To nigdy nie jest nazwane, jak się nazywa to miasto, nie wiemy tak naprawdę, gdzie to jest.
Wiemy tylko po rejestracjach, tak, samochodów, że jest to faktycznie gdzieś tam w okolicach Wolfsburga, tak.
A no tak, <laughs> oczywiście. Czyli Dolnej Saksonii. Film był kręcony też w Hamburgu i w Berlinie, zdaje się, to pewnie jakieś sceny w środku. Klimat filmu jest taki ciemny. Pamiętam, że gdy rozmawiałyśmy o tym, Sandra mówiła, że ten klimat kojarzy ci się trochę taki z klimatem północy, Skandynawii, może trochę. Rzeczywiście no jest bardzo ciemno na ekranie. Mało słońca. Słońce, no nie wiem, nie pamiętam w ogóle takiego momentu nawet, żeby słońce rzeczywiście intensywnie świeciło.
Wydaje mi się, że no...
W ogóle jest takie jesiennie bardzo.
Jeżeli chodzi o kolory, to też w pierwszym odcinku proponowałyśmy Wam serial Dark i faktycznie w Darku było bardzo dużo mroku i odznaczająca się żółta kurtka głównego bohatera, natomiast tutaj w Systemsprenger mamy ogrom krzyku, złości, rozpaczy i mocno odznaczającą się różową kurtkę głównej bohaterki. I róż jest bardzo intensywny, taki energetyzujący. Zazwyczaj tutaj róż kojarzymy, nie, z miłością, z powiedzmy szczęściem, szczęśliwym dzieciństwem, tak? No ale nie w tym przypadku. Tutaj róż oznacza osamotnienie, wykluczenie, smutek. Podkreśla w pewien sposób inność Benni od pozostałych bohaterów i bohaterek.
Ja zawsze zwracam podczas oglądania filmów uwagę na muzykę. I tu bardzo mi się podobało tak naprawdę wykorzystanie, wplecenie muzyki w ten film. Miałam wrażenie, że muzyka towarzyszy w tym filmie bohaterom i bohaterkom wtedy, kiedy tak naprawdę w życiu codziennym towarzyszy nam muzyka, tak? Jest scena, kiedy Benny i Misia jadą autem, no i puszczają głośno muzykę. No i to jakby dla mnie bardzo, bardzo jest to przemawiający sposób.
Budowania zaufania też.
Trochę też, tak, że mamy jakieś poczucie jakiejś realności. Natomiast piosenki są też bardzo często śpiewane przez dzieci albo przez Benny. To jest takie tradycyjne wykorzystanie też muzyki do uświetnienia pewnych okazji, tak? I tutaj właśnie jakby widzę też duży kontrast z Darkiem. Tutaj nie mam poczucia, że muzyka robi za kolejną aktorkę jakąś kolejną, tak? Że nie wypełnia jakiejś ciszy, nie musi budować tak oczywiście pewnego napięcia, tylko jednak tutaj w tym filmie mamy ciszę, mamy czas na oddech. Nie wiem, co ty myślisz, Sandra?
Tak, no ja się zgodzę. Tutaj muzyka nie gra pierwszych skrzypiec, natomiast ta cisza, o której ty wspomniałaś, ona jest przeplatana z naprawdę wysokim wrzaskiem i to jest takie od spokoju do ogromnego wybuchu i właśnie dlatego wydaje mi się, że oglądając ten film ty przeżywasz to wszystko razem z Benny.
Tak.
Jakby to wzbudza te emocje, że wyciszasz się w pewien sposób i nagle nie wiesz, kiedy po prostu przyjdzie torpeda emocjonalna dla ciebie i zaczynasz przeżywać dokładnie ten sam ból, który przeżywa Benny w tym filmie.
Jest dużo kontrastów.
To jest świetnie zrobione i naprawdę trzeba powiedzieć, że ta mała aktorka, młoda, bo ona ile ma, 11, 12 lat?
Chyba jeszcze nie.
Nawet chyba nie. No jakby w filmie gra 9-letnią, tak? Natomiast ona jest trochę starsza, ale i tak, to jest naprawdę jeszcze dziecko i fantastycznie zagrała.
Mhm.
I teraz tutaj pytanie, na ile dobrze ona była przygotowana, tak? W sensie ja się, wiesz, oglądając ten film zastanawiasz się...
Nie, no jasne. Ja byłam pełna podziwu tego, jak grała właśnie Benny. Natomiast oglądałam kilka wywiadów z nią i jestem pewna, że ja w tym wieku na pewno nie byłam tak elokwentna i dojrzała. <laughs> Co też wskazuje na to, ona jest też ze specyficznego kontekstu. Zdaje się, że ona już od młodości bardzo dużo różnych ma dodatkowych zajęć i tak dalej. No i ona po prostu świetnie pasuje do tego świata filmowego i nie ma o czym mówić. Wywiady z nią też są poważne, tak jakby nie ma co traktować jej protekcjonalnie i zastanawiać się, kto ją przygotował, bo myślę, że ona jest po prostu strasznie świadoma wszystkiego, co się dzieje. Natomiast wiem, że Nora, czyli reżyserka filmu, ma też świetny kontakt z nią i ona też jej dawała dużo przestrzeni, ona dużo z nią rozmawiała, jakby pracowały nad tym, jak w danych sytuacjach zareagowałaby Benny, a jak zareagowałaby Helena, czyli aktorka. No i to jakby to czuć, tak, że tam była przestrzeń, że mam wrażenie, że po prostu wszyscy aktorzy się świetnie tam czuli. No i to po prostu widać. I też Helena mogła rozwinąć swoje skrzydła mimo młodego wieku.
I jeszcze coś powiemy o pracy kamery? Powiemy coś.
Pewnie.
Znaczy, dla mnie praca kamery była świetna. Bardzo nie było to takie standardowe, to nie była standardowa operacja kamery. Bardzo zwrócił moją uwagę ten moment, kiedy Benny biegła, a za nią Macha. No to nie będę opowiadać szczegółów tej sytuacji i tego całego kontekstu. Natomiast kamera była tak poprowadzona, jakby za Benny biegła jakaś inna osoba. W sensie widzimy naprawdę ruchy tej kamery i to jakby ta kamera jest zawsze tak blisko, jakoś jest to tak poprowadzone, że zdjęcia są bardzo intymne.
Tak, tak. Dlatego właśnie to się łączy też z tymi emocjami, tak? My tak jakby przeżywamy wszystko z Benny i jesteśmy bardzo blisko z nią, tak jak ty mówisz, Benny, także dlatego ten film jest też bardzo poruszający, tak? Bardzo, bardzo taki obciążający emocjonalnie nawet bym powiedziała.
W naszych podcastach staram się też zastanawiać, co w danym tekście kultury jest niemieckie, a co jest uniwersalne, tak? No bo to też wychodzimy z założenia, że to jest gdzieś tam zawsze przeplatające się zjawisko, że nic nie ma, co jest tylko stricte kulturowe albo tylko stricte uniwersalne. No i tutaj <laughs> Sandra bardzo lubi auta.
Tak, to jest mój konik, nie? No to jest mój konik, to już mogliście i mogłyście usłyszeć też w poprzednim podcaście, gdzie zwracałam uwagę na samochody i tutaj rzeczywiście, no wiadomo, niemieckie samochody. Co moją uwagę szczególnie zwróciło, to Volkswagen Passat, dosyć stary model i to był samochód właśnie wychowawcy, tak, tego Michaela, który zabrał Benny na terapię w lesie. I ja nie wiem do końca, czy taki był zamysł samej reżyserki, czy to jest moja jakaś fantazja, natomiast dla mnie to oznaczało tyle, że dużo mówi się w Niemczech, że wychowawcy, pracownicy socjalni, pracownice socjalne zarabiają stosunkowo mało w Niemczech i dla mnie <laughs> to był taki symbol tego, nie? Jest wychowawca, dosyć stosunkowo młody, który założył właśnie rodzinę i jeździ Passatem z lat 90. I to jest, mówię, to ja nie wiem, czy to był taki zamysł samej reżyserki, ale ja to w każdym razie tak odebrałam.
<laughs> Natomiast na co ja zwróciłam uwagę, to to, co zdecydowanie jest niemieckie, jest po prostu system pracy socjalnej, tak? Jakby tego się nie da w ogóle przetłumaczyć na system polski. Dużo, dużo pewnie eksperymentalnych rzeczy, natomiast jakby to też trzeba wziąć na poprawkę, że ten eksperyment z lasem też nie jest aż tak powszechny w Niemczech, natomiast stosowany. No ten rozbudowany system no jest stricte zakorzeniony po prostu w niemieckich realiach, tak? I jest to jasne, że ten film wchodzi w dialog właśnie z tym środowiskiem.
Inna sprawa to jest też, my pracujemy nad tym podcastem oczywiście ze Stefanem, który prowadzi nasz podcast po niemiecku. I pamiętam, że on zwrócił uwagę na to właśnie, że osoba, pamiętasz może imię, Sandra?
Nie pamiętam. Tam mamy postać rolnika po prostu.
Starszej osoby, która mieszka bardzo blisko lasu, w którym zatrzymali się Misia i Benny. No i ta osoba jest bardzo zdenerwowana i on ich chciał pozwać, jakby on też bardzo, bardzo był taki krytyczny, bardzo był taki
Nabuzowany, <laughs> można powiedzieć.
nabuzowany, to chyba świetne słowo. I pamiętam, że Stefan powiedział, że to jest takie niemieckie, że w Polsce załatwiłoby się sprawę jakoś w inny sposób, a on właśnie zaraz straszył ich pozwami albo tym, że zadzwoni na policję. Natomiast my zwróciłyśmy uwagę z Sandrą, że to też jest przejawem pewnego zaufania do instytucji państwowych, tak?
Tak, znaczy to... Tak. Znaczy Stefan generalnie powiedział, że to chodzi o nie tyle co typowo niemieckie, ale co typowo północno-niemieckie, nie? Stefan pochodzi z północy Niemiec i tak mu się to po prostu skojarzyło. Na co ja zwróciłam szczególnie też uwagę, jeżeli chodzi o, znowu tutaj wrócę do takiego porównania z serialem Dark, to w Darku mamy same białe osoby. Jakby to już mówiłam w poprzednim podcaście, nie mamy tej różnorodności. I tutaj faktycznie jest pokazana ta różnorodność, tak? Mamy osoby o różnym kolorze skóry, o różnym pochodzeniu. To gdzieś wybrzmiewa w samym filmie, natomiast to, co jest ciekawe, to sama główna bohaterka, ona jest białą dziewczynką, tak? Po pierwsze dziewczynką, a po drugie białą. I tutaj reżyserka też wspominała w jednym z wywiadów, że to był właśnie zamysł. No jeżeli chodzi o sam film, to też w zasadzie, jeżeli ktoś się uczy języka <laughs> niemieckiego, to można powiedzieć, że w tym filmie znajdziemy taki normalny, dosyć łatwy język i przyjemnie się ogląda ten film pod względem takim językowym.
Dialogi są dość oszczędne, musimy przyznać, nie?
Tak, dialogi są oszczędne i też nie mówi się tak szybko, tak?
Że dużo jest...
Jakby nie ma dużo tej akcji, że musisz być bardzo skoncentrowana na samych słowach, dużo jest tego obrazu też, nie?
Mhm, tak. Tak, dużo się dzieje niewerbalnie.
Tak, dużo się dzieje niewerbalnie i no tutaj <laughs> trzeba zwrócić uwagę, że jest bardzo dużo przekleństw i to, no tak, no to jest pierwsze, no niestety, tak, to jest pierwsze, co wchodzi i faktycznie ja oglądałam ten film z osobą, która uczy się języka niemieckiego i najbardziej zwracała, znaczy może nie najbardziej, ale dużą uwagę zwracała na te nowe przekleństwa, nie?
<laughs> To jest pierwsze, co wchodzi, gdy się uczy języka obcego. <laughs>
Których nie nauczymy się, no umówmy się, z podręczników, tak?
Zależy. <laughs> Zależy, co kto traktuje jako podręcznik.
Oczywiście tych elementów niemieckich było dużo więcej, to tylko takie jakieś pewne nasze przemyślenia, te rzeczy, które my wyciągnęłyśmy. Natomiast jest też sporo tematów uniwersalnych, dlatego też ten film był pokazywany przynajmniej w całej Europie. I to był też film, który po prostu można zrozumieć, nie rozumiejąc systemu na przykład niemieckiej opieki i tak dalej. No, sednem tego filmu są emocje. Bardzo dużo dowiadujemy się o tym, jak sytuacja rodzinna wpływa na dziecko. Bardzo dużo dowiadujemy się o tym, jak to jest mieć oczekiwania i się zawieść. Coś, co jest też na pewno uniwersalnym tematem, są pewne zaburzenia, są...
Pewne nieprzepracowane emocje, powiedzmy, tak?
Dokładnie, czyli rzeczy, które wszędzie na całym świecie się wydarzają, a tutaj po prostu w pigułce zostały zebrane w postaci tej dziewczynki, która jest bardzo agresywna i nie radzi sobie.
Tak, znaczy ja generalnie oglądając ten film, po zakończeniu tego filmu, to pierwsze słowo, jakie w ogóle mi przyszło do głowy, to jest po prostu bezradność. Taka naprawdę bezradność systemu, bezradność rodziny, bezradność tej samej Benni, jakby cały ten film zamyka się moim zdaniem w słowie bezradność. I tutaj wracając jeszcze do emocji, ty wspomniałaś właśnie o tym, to ja zwróciłam też uwagę na taką rzecz, jak Benni sobie radzi z tymi emocjami. Nie tylko krzykiem, ale kiedy jest powiedzmy spokojna, ale mimo wszystko gdzieś te emocje są trudne dla niej, tak? Ona jest w trudnej sytuacji na przykład u psychiatry i wie, że jakby jest w tym centrum uwagi, że coś jest z nią nie tak, no to ona sięga właśnie po cukier, nie? Albo dużo chce oglądać telewizji jako takie właśnie zagłuszenie tych emocji, nie? Albo zajadanie, albo zagłuszanie tych emocji poprzez telewizor, poprzez słodycze, poprzez gdzieś tam też frytki. <laughs> Tam raz grają główną rolę, także to nie będziemy was spoilerować, o co chodzi, ale też to dochodzi, także dużo można wynieść z tego filmu, zwrócić uwagę tak z boku, jak my jako ludzie działamy i jak sobie radzimy w pewien sposób z emocjami, nieświadomie, o tak bym powiedziała, nie?
Dokładnie.
W każdym odcinku chcemy Wam przedstawić niemieckie słówko, które jest nieprzetłumaczalne na język polski. Takim słowem w Systemsprenger jest Waldeinsamkeit. Jest to czas samotności w lesie i więzi z naturą. Samotność ta jest pewnego rodzaju ucieczką od hałasu pędzącego świata, stresu, przytłaczających nas obowiązków i takiego ogólnego przeciążenia psychicznego. Jest to czas dla siebie i wglądu w siebie po to, by odnaleźć pewnego rodzaju ukojenie i balans życiowy.
I co chcemy powiedzieć na końcu? No cóż, oczywiście bardzo polecamy ten film. Tak jak mówimy, to jest trochę content warning. Mamy do czynienia z naprawdę trudnymi emocjami. Dobrze jest wygenerować sobie czas i spokój, żeby obejrzeć ten film i żeby go przeżyć. No i cóż, reżyserka tego filmu pracuje nad kolejnym filmem. Ona zdradziła, że ten film ma dotknąć jeszcze trudniejszego tematu, będzie prawdopodobnie jeszcze cięższy. Natomiast w ogóle nie znamy szczegółów póki co. A sama Helena, czyli główna bohaterka tego filmu, robi powoli karierę w Hollywood. Kolejny jej film to film, w którym będzie grała u boku Toma Hanksa.
No i dlatego tym miłym akcentem zapraszamy Was do seansu. My totalnie polecamy go.